Siemanko, witam Was w następnych odcinkach emerytury w kryptowalutach. Jest to odcinek dwudziesty dziewiąty oraz odcinek trzydziesty. Tak jak już wspominałem wcześniej, jeśli się nic znaczącego nie będzie działo na rynku, to po prostu będę robił odcinek co dwa tygodnie. Zajrzyjcie jeszcze do podsumowania na koniec odcinka i na koniec odcinka powiem jeszcze taką małą ciekawostkę odnośnie tego, jak ostatnio uwaliłem osiemdziesiąt procent zysku na giełdzie. Także lecimy! Dobra, moi drodzy, jesteśmy już zalogowani do giełdy bitbay i dzisiaj robimy zakupy za dwieście złotych, więc tak przemyślałem tą swoją decyzję i myślę, że za sto złotych kupimy Litecoina, aby go trochę podbić w porównaniu do reszty kryptowalut, które skupiłem. I za pięćdziesiąt złotych kupimy X R P i za pięćdziesiąt złotych kupimy również Z R X. Także zaczynamy od Litecoina. Więc tutaj wartość sobie w złotówkach piszemy sto złotych i tutaj kurs trzysta czterdzieści trzy damy pięćdziesiąt. I klikamy zakup. Lecimy teraz do X R P. I tutaj pięćdziesiąt złotych. I kurs jeden osiemnaście i klikamy zakup. No i został nam tylko Z R X. Kurs zero dziewięćdziesiąt trzy i wartość pięćdziesiąt złotych. No i moi drodzy, wszystkie trzy oferty mamy już wystawione. Spojrzymy tylko jeszcze w zakładkę mojej oferty. Dalej stoi ta jedna stara z dwudziestego piątego lutego oferta. No i dwie nowe, już widzę, że jedna się skupiła. A teraz na koniec jeszcze lecimy standardowo do podsumowania naszych zakupów. I jesteśmy już na podsumowaniu emerytury w kryptowalutach numer dwadzieścia osiem, wtedy kiedy była korekta na Bitcoinie. Jak widzicie, łącznie mieliśmy dwa tysiące sześćset trzynaście złotych. Spójrzmy teraz, jak to wygląda. Delikatnie wszystkie kursy obecne tutaj w stosunku do złotówki niestety też spadły, także teraz dorzuciliśmy dwie stówy i mamy dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć złotych, także nadal niestety topnieją nam te kryptowaluty, ale tym zupełnie się, moi drodzy, nie martwię, bo tak jak już mówiłem, to jest projekt long term i tutaj dopiero po minimum roku może być coś ruszone, także po minimum roku, jeśli będzie jakaś porządna górka, a pamiętajcie, że na krypto często, nie zawsze, często są wszystkie kryptocyklicznie po prostu względem ceny, więc raz jest dołek, raz jest góra, więc wystarczy poczekać akurat na tą zwyżkę na górce i po minimum roku dopiero wtedy będzie można zobaczyć, czy się opłaca sprzedać, bo na przykład będzie taka hossa, że lepiej będzie sprzedać niż trzymać i odkupić niżej, czy nadal będziemy trzymać i dokupywać. Dobra, moi drodzy, to już wszystko, jeśli chodzi o projekt emerytury w kryptowalutach. Teraz na koniec jeszcze tylko taka ciekawostka, którą Wam zapowiedziałem na początku tego odcinka. Więc moi drodzy, jak uwalić osiemdziesiąt procent zysku? No to jest dość proste. Po prostu zapomnieć o stop lossie. Także moi drodzy, ja też nie jestem idealny i zapomniałem ostatnio o stop lossie. Był już praktycznie ładny zysk do zgarnięcia, bo osiemdziesiąt procent Na kryptowalucie Raven Protocol, oczywiście po tej cenie, którą ja kupowałem wcześniej. No i niestety nie udało się, w tej chwili jestem na delikatnym minusie, jeśli chciałbym to akurat skeszować. No ale poczekamy, może akurat wzrośnie. Dobra, także moi drodzy, to było wszystko z mojej strony. Będę wdzięczny oczywiście za łapki w górę, pozytywne komentarze i subskrypcje. Także trzymajcie się, na razie.